Siemaneczko, dzisiaj sobie zagramy w Age of Civilization 2. Mam nadzieję, że mnie słychać. Pierwszy raz nagrywam ekran telefonu, więc widzimy się, jak już będę grać Polską. Dobra, już jesteśmy na grze, więc ja sobie najpierw zaatakuję Słowację. Widzimy się oczywiście w trakcie rozgrywki. Dobra, więc zaczynamy. Dobra, pierwsze tereny mamy zajęte. Dobra, kolejne mamy zajęte, to będzie raczej łatwe. Widzimy się w następnym szorcie, pa!